Powiedz do kolegi siemano OTX. Proste. Kiedy Phasmophobia mnie pytasz? Wypierdalaj stąd, kurwa idioto. Jak tam Davido budowa bunkra? Kim ta Phasmophobia? Ja, Luki, Wysocki i David Stasiu. Podoba ci się skład? Dziękuję Krawcu za życzonkę, ale nie mam urodzin, ale i tak dziękuję. Kolega Siemano pyta, czy wierzę w UFO. Chuj wie, kurwa. Są rzeczy, które się wszystkim nie śniły. Już nie chcę mówić jak w kiepskich, ale to prawda akurat. To, co się dzieje na świecie, to i UFO może istnieć. Czy ja wierzę, że istnieją? Chyba tak. Chyba wierzę. Ja widziałem wczoraj, ale Holak to naprawdę. Holak, kurwa, siedzi, siedzi, coś strasznego ma zaraz być i on chuj, Alt F4 do lobby. Za każdym kurwa razem. Luki mi wysyłał shoty, wiesz? Bo tam cały czas tak nie oglądałem.
Ja też oglądałem.
No.
Popo mnie wyzywa na streamie? Bible tump.
Journichtmare 408 wysłał ZL5.
Czemu niby?
Ile kosztuje wyjebanie Wysockiego?
Nie wiem. Wyjebanie Wysockiego jest bezcenne. Potrzebujemy go w naszym składzie. Patrzcie na niego. Wygląda jak kurwa urodzony łowca duchów. Prawie. Mówi, że mnie kocha? No to jednak mnie nie wyzywa. Co za oszustwa.
Dobra.
Jak?
Zbudowałem.
<laughs> Wieża Eiffela była budowana.
Haha, okej. Okej.
Luki, Luki!
Gdzie piłka, kurwa?
No ten dziś zajebał impostor. Gdzie jest piłka?
Zniknęła mi.
Ej, David, dołączysz? Ej, David, dołączysz? Ej, David, dołączysz? Halo, David.
O kurwa, ale ci fotę wczoraj pierdolnąłem.
A, to ja mam wykup piłkę. Komu?
Tobie, kurwa.
Hy, Paka Wysockiego jest fota.
No, wysłałem ci.
A tutaj na Ferrari.
Na generalu.
Oka.
Dobra.
Patrzcie widzowie, jakie piękne zdjęcie.
Jest David. Bunkier pewnie.
To ja. Podobne 1 do 1. A, powiedzcie na W.
Thomas Miller, show yourself.
Jakie wyciszenie!
Halo.
Jak w kinie się czuję tu. <laughs> Serio.
A lepiej niż wczoraj?
No właśnie lepiej się wydaje. Ale jest progres z dnia na dzień. Prawie tu net nie mogłem wejść samemu.
Jak to?
No kurwa. Halo! David!
Spoko.
No włącza się już.
Młody inżynier? No. David to wam mówię, on jeszcze będzie kurwa budynki jak wieża Eiffla budował. Mam więcej widzów od Neymara to niemożliwe, ten Neymar to pewnie mówicie o tym podrobionym.
Mówię ci, że pasów zapomniał ostatnio.
No to nieprawda jest, Luki.
Jak nie?
To jego stream.
No ja... Nie mogę. Kurwa, jak Neymar podobno miał po 100 widzów, oni coś pierdolą.
Bo się skończył.
No ten. <laughs> 20K followów ma teraz.
No bo to jest pewnie jakiś fake, co puszcza kurwa jego wody, toż on nie może sobie napierdalać na kompie cały dzień.
O.
Jeździ na jakieś treningi i tak dalej. Dejvid, wchodzisz?
Ta już wpisuję kod.
Jakie masz pytanie uprzejmy, Patryk?
Czy taki Neymar miałby donację, kurwa, pod kanałem? Wątpię.
Ale wiesz, że oni mu wysyłają, to się nie wyświetla.
Ale to po co to w ogóle mu?
Neymar teraz na zgrupowaniu reprezentacji jest. To na pewno kurwa jeszcze sobie napierdala w domu na tym.
Normalnie, se na kurwie.
W odrzutowcu streamuje. Dobra, wybieram robotę.
<laughs> Mati już piąte lobby zaraz będzie robić.
Dobra, co robimy?
Czemu?
Za chwilę daję tego numery nowe.
High school czy
Po co się dzieje to?
Dobra, poka jakie masz mapy.
Street House, Street, Road House? To nawet nie wiem, co to jest Road House.
To co? Na starcie może ten. House.
Ale Road House może, bo nie wiem, co to jest Road House.
Dobra.
Nie, to ile razy już to robiliśmy, to tego idiotego.
A, itemy, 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 kurwa, itemy.
Dawaj tangle woda.
Dobra, ja daję zapalniczkę, daję strong flashlighta, nawet 3 dam, to nikt niech nie daje. Smuggle sticksa, sound sensor, termometr, parabolic mikrofon i jedną kamerkę. Czego nam brakuje?
Wow.
Zabierz ktoś termometr, po co dwa?
No, sobie.
Dobra, ja ready.
To ja zabiorę. <clears throat>
A to amateur? Ta.
Sound sensor też jeden, to ja zabiorę swój. Na pewno mnie <laughs> Neymar nie pozdrowił na streamie.
Halo?
Discover what type ghost, prevent the ghost from hunting Mamy krucyfiks czy nie mamy? W mordę jeża.
A nie. To jedno gorzej Japonii potem.
10 dolarów w pizdę, chłopacy. MF Reader, Dirty Water. Proste, tylko szkoda, że krucyfiksa nie mamy. A gdzie jest kurwa do gadania? Dobra, ja mam.
Dobra, z bomby się wpierdalamy.
Dobra, ja nie wiem.
Weź kamerę na łeb, Dejvid. Czy ja miałem kiedyś jakąś solówkę? No, nie jedną. Ty, nie wziąłem trzeciego itema. Może do fingerprintsów wezmę, czy do pisania? Do pisania.
Tu mi świeci.
A, no i pamiętajcie, że nie musimy tych itemów za każdym razem do busa z powrotem, tylko że nam wrócą, jak nie zginiemy.
Ja chujowo, cofaj tutaj. No.
Hello, ghost.
Jak się nazywa?
A nie wiem.
Jennifer Robinson. Wyjebało światło jak coś.
Jennifer Robinson. Are you here?
Jennifer Robinson, where are you?
Ale nie wołajcie go jeszcze, dajcie mi się z tym rozprawić, kurwa.
Tu jest prąd w piwnicy, ja włączę.
Włącz, włącz. Miałem -1 stopień. W garażu jest freezing temperatures. W garażu freezing temperatures.
W garażu?
Tak.
To weź tego.
Czyli siedzi w garażu.
Weź tripoda, w sensie kamerę z tripodem.
O, samo ten. Auto się samo odpala.
A, w sumie macie kamerę.
Książkę mu zajebać tutaj? Wysocki.
Tak, książka w garażu.
Wzięliście dwa aparaty? Co to było?
Hello, ghost! Hello, ghost!
Cały czas jeden activity. Jak coś, to nazywa się Jennifer
Hello, Ghost, how are you?
Talk to me.
Robinson.
Ja już wypierdalam temperaturę, biorę coś innego.
Ghost, talk to me. Ghost, talk to me. Talk to me, ghost. On jest gdzieś w garażu, skurwiel.
Jest git? Światło wyjebało.
Był! Chłop? Nie, co to było?
Nie wiem, to JAPCZAN.
Ghost, talk to me.
No nie wiem. No jest git.
Nie może chyba być 5 minut.
Jest...
Kurwa. Ghost, are you here?
Mam tablicę o chuja. Mam tablicę o chuja. Biorę ją do garażu.
A EMF Reader co mówi? O kurwa, duch, duch, duch!
Nic nie ma.
O kurwa! O kurwa!
Ty!
Ty, co jest?
Zrobiłeś zdjęcie ktoś?
Nie, bo mi zasłoniłeś.
Ja pierdolę, ty.
Ale Luki go kurwa miał na kamerze!
Ta dziewczynka mała.
5, 5.
Halo, activity 7.
MF Reader, MF Reader. MF Reader. 5.
Okej, git, piąte.
Mamy freezing temperature jest ten.
Ej, co chwilę jest 7-9, zaraz będzie dycha jak coś.
Zrobiłeś zdjęcie, Luki?
Dobra. Nie, no nie mam aparatu. Dwa aparaty ktoś wziął. Ja tu nie mam aparatu.
Toż kurwa masz... A, dobra, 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 dobra.
No, nie, no co, kurwa, screenshota mam przypierdolić?
Dobra, dobra. Jebnij screenshota.
Dobra, wołam ją na chuja.
MF5 było, tak?
Come to me. Come to me, ghost.
Tak, teraz może być albo...
0 jest activity, ale było 2 razy 9.
Nie może być Spirit Box. Mogą być fingerprintsy i może być Ghost Orb. Nie może być Ghost Writing.
Patrzę, patrzę.
Nie, nie może być ghostwriting.
Czyli... Latareczkę potrzebuję.
Nie może być ghostwriting.
No mówię, że potrzebuję... Gdzie jest latarka UV, co tu wrzuciłem?
Ja ją napierdalałem tu po całym pomieszczeniu, ale sprawdzę teraz.
A. A patrz teraz na drzwi.
A nie świećcie mi tą prawdziwą latarką. David, wypierdalaj mi stąd spod. Nie ma nic, byku.
Wołamy ją na ochuja?
Come to Ochuja Ghost.
Pewnie ghost.
Come to me. Come.
<laughs> Ja bym może spróbował wziąć kamery, żeby Luki może Ghost Orba gdzieś tu chycił, jakby się gdzieś pokazywała.
No.
Weźmy kamery dla Lukiego i wtedy popróbujemy.
Cześć, jedną wezmę. Ja biorę tą, co jest na prawo tutaj.
My po kamery idziemy, Luki, dla ciebie, bo albo jest Ghost Orb, albo...
No tak.
<coughs> A co z Dirty Water?
Zaraz trzeba znaleźć.
Gitara. Jest activity na 5.
Ja idę szukam fingerprintsów, skoro tak.
No, ja szukam tego. Dirty Water, ale nie ma żadnej łazience.
A jakaś kostka?
No kostki też znaleźć nie mogę. A właśnie, zapalajcie światło. To jest sanity nam spierdala.
To co, szkółkę jakąś potem trzeba odwiedzić. Bo dzwonili do mnie, czy możemy wypędzić duchy z ich szkoły.
Tam lubią dzwonić.
Słucham?
Tam lubią dzwonić w tej szkółce.
Zgasuj światło, zgasł.
A, wyjebało.
Światło, światło wyjebało. Ale Ghost Activity cały czas 0.
Ja cały czas szukam fingerprintsów.
A to fingerprintsy mogą być tylko w tamtym pomieszczeniu, gdzie ona była.
No tu.
No tam na pewno nie ma. No ale to jeżeli mogą być tam tylko, no to nie ma sensu. No musimy odejść od niej i dać jej, kurwa, spróbować coś... Zostawić jakiś ślad, tak? Skoro teraz nie ma.
Na książce nic nie ma.
Bo inaczej Ghost Orb.
Ale już nie może być. Nie może być na książce.
Ona nie napisze na książce nic, Davidku. Czy jeszcze raz spróbujemy? Weź tu patrz. No nic tu nie ma, kurwa.
Jakaś klamka, coś.
No to bawimy się tą tablicą?
<coughs> Ta, bo jak zapytamy ją, czy da nam jakiś znak, to możliwe, że na przykład napisze co...
A nie potrzebujecie Spirit Boxa do tego?
Nie.
Nie, chyba.
Ghost, where are you? Give
Dobra.
Chodź tu, David.
us a sign.
Chodź tu, David, do środka.
No nie wiem, generalnie to ciężko mi zauważyć tego orba jebanego, bo to jest to freezing co chwilę.
Give us a sign. Give us a sign. Dała znak, czy ktoś zgasił.
No, no. Nie no, ona. Gaście lampki. Czekaj, jeszcze.
Dobra, git, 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 no gadajcie, ja was widzę idealnie.
Jak się nazywał?
Jennifer Robinson.
Ty, ale teoretycznie tą fioletową mogę świecić.
Jennifer
Jennifer Robinson, ta.
Robinson. Give us a sign. Jennifer Robinson. Kill.
Ale jak coś, to spierdalajcie od razu, żeby się nikt nie wyjebał.
Jennifer Robinson. Where are you? 5, 5, 5.
O, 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 o. G. G, A. Garage będzie, garage. Jest garage, no.
No, dobra.
Nie świeć tu.
Ja wyjmuję aparat.
Pytaj się, how are you? O kur...
Gdzie jest? Dobra, ja zdjęcie będę cykać. Krzyczcie, jak będziecie widzieć. Jest tu!
Uciekaj, Japczan!
Aaaa! Czemu ja? Zabieraj te brudne paluchy, kurwo!
Halo, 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 halo.
Jak go wykręciło.
O kurwa.
Co się stało?
Ja
Japczan zadał.
Ale nie wiem. Ja mam problem, bo jak ona się pokazuje, to mi zasłania David albo Japczan.
No i ja zrobiłem zdjęcie i znikła na zdjęciu, no.
A. Był Ghost Orb.
Tak?
Ale wiesz, gdzie był?
Gdzie?
Do góry. Dobra, mamy trzy dowody w takim razie.
Kalosz wysłał
Ale to...
Phantom.
A potrzebujemy capture photo?
ZU5. Do której stream dzisiaj? Pozdro.
Nie wiem.
Nie no, Ghosta nie potrzebujemy, tylko ewentualnie Dirty Water Thing.
Ty, idzie!
Kurwa mać.
Nagrałeś to?
Nie nagrałem, bo mi zasłoniłeś znowu, no.
Ale jest orb 100%.
Sorry.
Pojebane to jest.
Pójdźmy może stąd.
Okej, show yourself. Show yourself.
Nie, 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 Wysocki, wracaj do tego.
No ale jak to capture photo? Czy nie potrzebujemy?
Albo dajcie mi kurwa aparat. Kto ma aparat? David, przyniesiesz mi aparat?
Ty, tu jest umywalka! To
Ja mam no dwa
Bo ja mam
pewnie tu jest Dirty Water.
zdjęcia.
zajebiste miejsce, gdzie ono się spałni.
Halo, Wysocki!
Show yourself.
Pod drzwiami czekam, domku. Ja raczej zrobię tę fotę.
Jennifer Robinson, show yourself. Kurwa, biegła po mnie już. Nie wiem, biegła już po mnie, ale jak zrobiłem fotę, to zniknęła. No takie kurestwo to jest.
Dobra, dobra, wołajcie ją. I stójcie tam, w sensie David.
Jennifer Robinson, show yourself.
Show yourself. Give us a sign.
Jest, była, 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 była.
Daję znak, daję znak.
No nie mogę zrobić foty.
Idzie po mnie. Rób, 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 rób.
No nie mam już fotek, no.
Nie. Na GoPro, Luki, na GoPro.
Halo?
Ja żyję, nie żyję!
Kto zdedał? Zdedał ktoś?
No nie mam fotek już, no.
Halo? Halo? Zdedał ktoś?
Witam w świecie duchów, David.
Ja pierdolę. Dobra, Wysocki, wracaj, mam fotę.
Ja nie mam już fotek, pojebane to jest. No jak robię zdjęcie, to ona znika.
Ja mam fotę, Zrobiłem fotę, ale nie... Nie wiem, kurwa, czy to zalicza, jak ja zrobię na kamerze. Czekaj. No to wracaj i chuj no. Wszystko mamy, jebać tego Dirty Cinco.
Tak.
Dobra, ja wyślę wam...
To jest fantom na stówę.
No to gadajmy już ten, chwilę tu.
Mamy zdjęcie Ghosta, widzę.
Bo i tak wszystkie dowody już mamy i tak dalej. Ale ja wam pokażę, jak to zdjęcie wygląda. No tylko ja nie wiem, czy to zaliczy, nie? Pana Discorda.
No jest zaliczone, zaliczone jest.
A. No patrzcie to na generalu.
W sumie już moje pierwsze zdjęcie zaliczyło, z tego co widzę.
Dobra, to co, wszyscy mają... To odmutujcie się na Discordzie już. Tak, odjeżdżamy. To chuja zrobimy.
Ty, dobra, Phantom ma w opisie, że looking on Phantom will drop your sanity, ja mam 0%.
No.
<clears throat> Ta.
Aha, taking a photo of the Phantom will make it temporary.
Mówiłem o tym.
Aha, czyli jak się robi fotkę, to ona znika generalnie.
A.
Więc to ma sens.
O, to ciekawe, kurwa, bo ja zrobiłem fotkę na kamerze i nie zniknęła i wyjebała Davida.
No dobra, ale ty jesteś przy
Dobra, to co, odjeżdżamy? Wszyscy macie to ustawione?
No właśnie, może trzeba było zrobić fotkę na kamerze, wiesz? Ta, już wszystko.
Ale to ciężko, kurwa, te kamery ogarnąć.
Ja...
Ta była dobra.
Zrobiłem fotę, to ona ten, znikała.
<clears throat> Ta kamera zajebiście jest ustawiona w tym miejscu. Ona się respi na tym ochuja, ta.
Dobra, to zamykajcie.
David, masz ustawione Phantom?
David, masz wszystko?
Ta.
Dobra.
A ty, a Japczan dużo stawu stracił.
No.
No.
A, jeszcze była, to powiem wam już po fakcie, ty cały czas, kurwa, Wysocki stałeś koło umywalki.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Nie wiem, dlaczego nie zajebałeś zdjęcia.
Nie widziałem, ty, gdzie ona w garażu?
Ja pierdolę, 45 dolarów?
No zobacz, nawet na tym zdjęciu u Lukiego jest umywalka. Widzisz, to szafka to umywalka jest.
A.
I tam była koło niej tylko co.
Ja pierdolę, ty.
Chipsy.
Ja tego nie strzeliłem w ogóle.
Tu na streamie mi widzowie wysyłają bitsy, ja obczajam sobie nowe bity. Nigdy nie myślałem o wydaniu płyty, ale zawsze chciałem tu podbijać szczyty. Na chwilę obecną jestem bez ambicji. Mam wrażenie, że te kurwy chcą mojej banicji.